Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na projekt Denko. Nie było takiego filmu na moim kanale od chyba co najmniej roku. I miałam, zanim się przeprowadziłam, zrobić ogromne denko. Miałam po prostu wielki wór zużytych opakowań, ale po prostu nie mogłam za bardzo tego zabrać z jednego mieszkania do drugiego i poszło to do śmieci. Ale nie wszystko, ponieważ mam dzisiaj bardzo dużo rzeczy z kolorówki, które zużyłam przez ostatnie miesiące, przez ostatni niemalże rok, a także uzbierały mi się rzeczy do pielęgnacji, które zużywałam przez ostatnie dwa trzy miesiące, także tych rzeczy, które chcę Wam dzisiaj pokazać, jest naprawdę sporo i są bardzo, bardzo zróżnicowane. Niemalże połowa to jest kolorówka, połowa pielęgnacja i znajdą się nawet również tutaj perfumy, także będą to takie mini, szybkie recenzje. Mam nadzieję, że coś Wam wpadnie w oko, coś Wam podpowiem, także serdecznie Was zapraszam do oglądania. Zacznę od perfum, od wód perfumowanych, tudzież toaletowych. W każdym razie zużyłam przez ostatni czas dwie, tak do końca i wcale się z tego nie cieszę, bo to są perfumy, które bardzo, bardzo lubiłam. I przede wszystkim e, zużyłam do końca perfumy Lolita Lempicka. E, ten klasyczny zapach, to jest chyba ten pierwszy zapach Lolity, który e, wyszedł w takim no, dosyć już charakterystycznym opakowaniu, właśnie takie błyszczące jabłuszko, przepiękne opakowanie. E, I to jest zapach, który ja kocham od czasów gimnazjum. E, jest bardzo słodki, e, ciepły, ale taki z taką ciekawą, e, ciekawą nutą, taką, nie wiem, jakąś pieprzową, coś takiego. W każdym razie bardzo, bardzo przyjemny i bardzo mocny, bardzo długo utrzymujący się zapach. Ja go kupiłam w świetnej cenie, pamiętam, bo w Rossmannie była promocja minus pięćdziesiąt procent akurat na ten zapach. pięćdziesiąt mililitrów zapłaciłam sto złotych, także teraz już nigdzie nie widziałam takiej promocji, ale myślę, że prędzej czy później wrócę do tego zapachu, bo jest naprawdę cudowny. A drugi, który jest tańszy i łatwiej dostępny i też polecam, to jest, to są perfumy Beyoncé Pulse. I tu mam po prostu perfumy piętnaście mililitrów, takie małe. Ja je używałam do torebki, szczególnie w okresie letnim. I to jest zapach również bardzo słodki, ale taki bardziej z taką bardziej owocową nutą. Kurczę, to już prawie nic nie czuję, dlatego ciężko mi powiedzieć. W każdym razie em, słodki, lekko owocowy, ale też taki dziewczęcy, fajny, świeży. E, polecam po prostu powąchać. Naprawdę bardzo udane perfumy, bo wiecie, z tymi perfumami gwiazd różnie bywa, te są naprawdę godne polecenia. Jest również wersja New York City chyba, Pulse, też bardzo ładna. E, następnie pokażę Wam rzecz, którą chcę Wam absolutnie odradzić, żebyście tego nie kupowali, bo to jest po prostu dziadostwo. E, to jest coś takiego, taka gąbeczka do podkładu, bodajże EcoTools z Rossmanna.
Kupiłam to dawno, bardzo temu i to po prostu się do niczego nie nadaje. Ta gąbka jest hardkorowo twarda. W tym momencie ona jest już jak kamień, ponieważ chyba coś mi tam w środku zaschło, ale to się w ogóle sypie. To jest straszne, to, jest, to się do niczego nie nadaje. Generalnie e, wciąga tylko produkt, nie rozprowadza go za dobrze i po prostu nie kupujcie tego. Także to był taki bubel, który właśnie poszedł do śmieci. I skoro jestem już przy rzeczach do makijażu, pokażę Wam pięć tuszy do rzęs, które zużyłam przez ostatni rok mniej więcej. Najstarszym z nich jest tusz Maybelline Rocket Volume, który bardzo lubiłam, znaczy bardzo lubiłam efekt, jaki ten tusz daje. Lubię jego szczoteczkę, bo ona jest taka gruba, silikonowa, z tego co pamiętam, taka mega, mega hardkorowo e, gruba szczota, e, teraz już całkowicie zaschnięty tusz. E, natomiast e, bardzo mocny efekt, taki no niemalże sztucznych rzęs, taki dosyć dramatyczny daje ten tusz, ale niestety potrafi się odbijać na powiece e, tutaj pod okiem, także to jest jego spory minus, e, ale efekt jest super. Być może, że kiedyś jeszcze go kupię. O, poszedł do śmieci. Kolejny tusz to jest mój e, ulubieniec od bardzo dawna, tusz, do którego wracam, którego non, non stop używam, e, czyli Volume Million Lashes So Couture, e, podpatrzony u Maxineczki i po prostu kocham go miłością wielką, bo robi piękny efekt, piękne rzęsy, rozczesane, podkreślone, niesklejone i przede wszystkim jest też bardzo twardy, bardzo trwały, e, także bardzo, bardzo go polecam. E, I jeszcze tak, trzy tusze. Helena Rubinstein to był prezent od, od mojej bardzo dobrej koleżanki Patrycji z Prady, która prowadzi bloga Sprada Makeup i właśnie odstąpiła mi ten tusz, za co jestem jej bardzo wdzięczna. W ogóle przepiękne opakowanie, ono jest w ogóle, nie wiem, metalowe. E, I tusz, który jest wodoodporny i który bardzo ładnie wydłuża i rozdziela rzęsy. Taka klasyczna, ale wygięta szczoteczka. No, to opakowanie z tym klikiem cudowne. E, może nie jest to tusz super wodoodporny. On niby jest wodoodporny, ale tak z tą wodoodpornością jego jest tak średnio. Natomiast bardzo lubiłam efekt, który daje i, i no jest wielka przyjemność używać takiego, wiecie, tuszu z wyższej półki. Kolejny to tusz z Avonu, z, z linii Lux. Tusz mocno pogrubiający rzęsy, też ze szczoteczką klasyczną, taką nieco grubszą. Natomiast on troszeczkę robił grudki. Tak, był ten efekt dosyć mocny, widoczny, ale taki, wiecie, no nie, rzęsy nie były tak ładnie rozczesane jak właśnie chociażby po tym L'Orealu, więc jego nie kupię ponownie. I ostatni tusz z firmy Essence, Lash Mania, tusz, który robi ogromne rzęsy, potrafi zrobić naprawdę super efekt wow, ale też nie, jednocześnie te rzęsy potrafi nieźle posklejać i nie jest też zbyt trwały, także to jest taki połowiczny efekt wow, bo mówię, jak ktoś lubi takie mega, mega pogrubione, ogromne rzęsy, I mu się do tego jak aż tak łatwo nie sklejają, no to wtedy może być ok, ale mówię, też lepsza mogła być trwałość tego tuszu. E, następnie dwa eyelinery, oba w pisaku z firmy Maybelline, on się nazywa Master Precise e, oraz e, Oriflame The One. Z tych dwóch polecam bardziej Oriflame, o dziwo, bo ten eyeliner służył mi od bardzo, bardzo długiego czasu. On może nie ma takiej, wiecie, długiej tej końcówki, natomiast naprawdę nieźle się nim malowało, był bardzo, bardzo długo mi służył przede wszystkim, więc to jest jego wielki plus, bo wiecie, że takie eyelinery potrafią się szybko wypisywać. Tak wygląda Maybelline, dużo taka dłuższa, niby precyzyjniejsza końcówka, ale z kolei on dosyć szybko się wypisał i tak, i do niego raczej nie wrócę. Mam tutaj również kredkę na linię wodną Catrice Made to Stay Inside Eye, którą polecałam, ale niestety wyschła mi całkowicie. Nie da się ją całkowicie, w ogóle nie da się ją malować, mimo że zostało mi jej jeszcze sporo, ale ona już niestety jest, straciła swoją kremowość i tak idzie do kosza. Ogólnie nie jest zła, ale właśnie ma problemy czasem takie, że nie chce malować, więc tak pół na pół. Mam tutaj również podkłady, aż trzy. Taki, do którego koniecznie chcę wrócić, tylko jakoś nigdzie mi nie po drodze, że tak powiem, do niego. To jest Pierre René Skin Balance. Po prostu nie mam do niego chwilowo jakoś dostępu w Łodzi, przynajmniej nie wiem, gdzie go kupić, powiem szczerze. W każdym razie on jest bardzo dobry, bardzo dobrze matuje, fajnie kryje, bardzo dobrze się trzyma, jak na podkład za mniej niż trzydzieści złotych. Jest naprawdę rewelacyjny i to jest, to jest pierwsze opakowanie, które kupiłam, natomiast mam go bodajże trzy opakowania, także bardzo polecam do skóry tłustej ten podkład. I drugi, który jest do niego podobny i którego używam cały czas, to są już moje kolejne butelki, to jest po prostu, jak widzicie, Revlon Color Stay, oczywiście w wersji do skóry tłustej i mieszanej. Mam kolor dwieście dwadzieścia oraz dwieście pięćdziesiąt, to są kolory, których używam bardziej na okres letni, w tym momencie używam sto osiemdziesiąt. Świetnie kryje, bardzo dobrze matuje, dobrze się utrzymuje. Niestety w dużej ilości potrafi troszeczkę zrobić maski, także trzeba z nim troszkę uważać. Natomiast cały czas od wielu, wielu lat już uwielbiam ten podkład i do skóry tłustej polecam również. Znalazła się tutaj również gąbeczka do podkładu, którą z kolei chcę Wam polecić. I jest to oczywiście Real Techniques, um, gąbeczka, nie pamiętam jak ona się nazywa, w każdym razie e, ją już wyrzucam, ponieważ jest zużyta. Tutaj ma już takie, wiecie, łuszczenia materiału. Poza tym mam nową sztukę, także to jest ta pierwsza, którą miałam bardzo długo i bardzo dobrze mi służyła. Świetny odpowiednik Beauty Blendera, dużo tańszy, także bardzo, bardzo lubię tą gąbkę.
I na koniec, jeżeli chodzi o rzeczy do makijażu, mam jeszcze puder z firmy Eveline w kamieniu, którego używałam przez bardzo, bardzo długi czas. Tutaj już go tyle zostało. W każdym razie jest to jeden z moich ulubionych pudrów, ponieważ świetnie matuje, nie robi maski na twarzy, jest e, bardzo wygodny, żeby zabrać go gdzieś do torebki. Właśnie ja go tylko tak naprawdę do tego używam, do poprawek makijażu w ciągu dnia. No i kosztuje bardzo niewiele, chyba około czternastu złotych, także ja go bardzo też polecam. I jeszcze zaplątał mi się tutaj fikser do makijażu z firmy Kobo. To jest też moje kolejne opakowanie. Bardzo lubię ten fikser, uważam, że jest świetny, szczególnie jak na produkt drogeryjny, to moim zdaniem ja go bardziej wolę używać niż tego fiksera z Kryolanu, który jest taki bardzo mocny, robi taką niemalże maskę, natomiast ten no po prostu utrwala makijaż tak jak powinien, ale nie czujemy go w ogóle na twarzy, także nie jest tak, wiecie, inwazyjny, nie tak mocny, także polecam serdecznie, szczególnie, że nie kosztuje jakichś wielkich pieniędzy. I przechodzę już do pielęgnacji. Bardzo dużo różnorodnych produktów. Może zacznę od paznokci. Ostatnio to jest temat, który bardzo mnie interesuje. Zużyłam chociażby dwie oliwki z firmy Essence, takie z aplikatorem. Bardzo przyjemne. Wtedy jeszcze nie znałam, co prawda, oliwek z Indigo, których w tym momencie używam. O, mówię o tych oliwkach pięknych w pipecie. To wtedy właśnie używałam tych tanich oliwek z Essence. One kosztują, nie wiem, około siedmiu złotych. Ładnie pachną. E, tak, bardzo, bardzo przyjemnie, chociaż no nie jest to jakiś, wiecie, super perfumowany zapach, tak jak mój Pop Sugar ukochany. E, w każdym razie nieźle nawilżają, natomiast e, tak, mówię, teraz już dużo bardziej wolę produkty Indigo do paznokci, bo mają naprawdę profesjonalne <laughs> działanie. E, mam tutaj również odżywkę z firmy Eveline, paznokcie twarde i lśniące jak diament. Używałam jej, gdy nie nosiłam paznokci żelowych, tudzież hybrydowych na naturalną płytkę. Faktycznie utwardzała, chociaż nie był to jakiś super spektakularny efekt. No i to, że ta odżywka ma formaldehyd, trochę mnie już zniechęca i raczej nie kupię jej ponownie. Szczególnie, że powiem szczerze, że dużo bardziej wolę nosić takie paznokcie, jak mam w tym momencie, niż moje naturalne, które są jakieś sto razy brzydsze. W ogóle chcę Wam pokazać, bo strasznie mi się podoba ten kolor, to jest Bed of Roses, właśnie Indigo z kolekcji Natalii Siwiec, hybryda. Niesamowicie mi się podoba, powiem Wam, że dawno mi się tak żaden kolor nie podobał właśnie na paznokciach, także polecam, jeżeli lubicie hybrydy. Do paznokci mam też tutaj takie, to był jakiś serum oliwka z firmy Cztery Pory Roku. Niestety ma tak cudowne opakowanie, że całe napisy się pozdzierały. To jest taka oliwka w pędzelku właśnie, ale powiem szczerze, że nic specjalnego nie robiła. Mam tutaj również trzy kremy do rąk. Pierwszy, który pokazywałam Wam w ostatnich ulubieńcach pielęgnacyjnych, to jest krem Palmer's Cocoa Butter Formuła. Niesamowicie odżywczy, mocno nawilżający, mocno taki wygładzający krem na noc przede wszystkim. Bardzo skoncentrowany, z masłem kakaowym, pięknie pachnie, bardzo długo się ten zapach utrzymuje.
Ale ma też bardzo bogatą, tłustą konsystencję, także ja go używam tylko na noc i mam w tym momencie kolejne opakowanie. Kocham ten krem. E, I jeszcze dwa. E, pierwszy, Evre, czerwony, którego zużyłam jeszcze w poprzedniej pracy bodajże. Przyzwoity taki krem do smarowania na co dzień. E, mógłby mieć jakiś, nie wiem, fajniejszy zapach. On ma taki zapach kremowy, po prostu zwykły. E, niby ma olejek arganowy i tam różne fajne rzeczy, e, ale nie wiem, nie powalił mnie na kolana może. I ostatni krem to jest e, Neutrogena Norwegian Formula, krem skoncentrowany. To jest taki bardzo mocno e, wydajny, bardzo gęsty krem, którego daje się naprawdę niewiele i też raczej polecam go stosować wieczór e, lub na noc, bo, e, bo jest dosyć taki, wiecie, no nie wchłania się tak super szybko, ale za to bardzo, bardzo dobrze wygładza i nawilża, także jest ok. Ach, i jeszcze zapomniałam, moje dwa ukochane kremy. Teraz sobie uświadomiłam, że tęsknię za tymi kremami. Muszę koniecznie chyba pojechać jutro do The Body Shop i kupić w końcu kolejne opakowanie kremów z serii Hemp, czyli z konopią indyjską. Cudowne kremy, bardzo mocno skoncentrowane, bardzo mocno odżywcze, nawilżające. Dosyć długo się wchłaniają, ale efekt jest naprawdę rewelacyjny. Dłonie są super gładkie, nawilżone i po prostu uwielbiam te kremy. Zużyłam, jak widzicie, i mniejsze, i większe opakowanie, także mimo że kosztują około pięćdziesiąt złotych takie duże opakowanie, jest ono bardzo wydajne i naprawdę super. Co prawda zapach jest specyficzny, mi on absolutnie nie przeszkadza, jest taki bardziej roślinny, ale może się trochę kojarzyć z marihuaną, znaczy z konopiami właściwie bardziej. Ale tak, polecam. Generalnie polecam przetestować. Mam też tutaj zużytą pomadkę do ust z firmy Alterra. To jest taki ulubieniec od dawna, który zużyłam już mnóstwo sztuk. Świetna, bardzo tania i taki po prostu, jak nie wiem, jaką pomadkę do ust potrzebuję, żeby szybko je nawilżyć i odżywić, to często sięgam właśnie po Alterrę. I również mam balsam do ust Tisane, który też był w ulubieńcach i zużyłam go już całkowicie. Muszę kupić kolejne opakowanie, bo bardzo lubiłam go stosować na noc. Nie lubię jego opakowania, bo jest w słoiczku, ale samo działanie jest naprawdę bardzo mocno takie odżywcze i, i nawet na super popękane usta ten balsam świetnie się sprawdza. Mam tutaj również dwie rzeczy do pielęgnacji twarzy. Serum Eveline, właściwie nie serum, to jest stuprocentowy kwas hialuronowy. E, tak, czyli coś takiego, e, co do każdej skóry powinno się sprawdzić, ponieważ kwas hialuronowy jest składnikiem naszej skóry, jest bardzo mocno e, ujędrniający i nawilżający e, skórę, także warto go stosować na przykład pod krem jako dodatek, albo nawet mieszać go z olejkiem można jak najbardziej, e, także to jest coś, co naprawdę polecam, szczególnie jeżeli już chcecie taką pielęgnację przeciwstarzeniową zacząć stosować, żeby te zmarszczki, nie to, że już się pojawiły, tylko za, zanim się pojawią, warto po prostu działać prewencyjnie, a kwas hialuronowy Wam nie zaszkodzi. Ten z Eveline jest łatwo dostępny i bardzo niedrogi. I krem, który, którego używałam od bardzo dawna, chociaż nieregularnie, bo W okresie letnim raczej nie powinno się stosować kremu z kwasami, a to jest krem z firmy Bandi i właśnie złuszczający krem z Mandelic Acid, czyli jakimś kwasem, właśnie nie za bardzo wiem jakim. W każdym razie to jest super krem do skóry tłustej, mieszanej. On był bodajże chyba w pudełku Biglossy i jest bardzo wydajny, właśnie bardzo fajnie zmniejsza pory, pomaga je oczyszczać, wygładza twarz przede wszystkim właśnie dzięki temu, że ma złuszczające działanie, tak, usuwa nagromadzone martwe komórki i tak dalej, ogranicza błyszczenie się skóry. Ciężko mi określić, bo mojej skórze chyba nic nie pomoże, jeżeli chodzi o błyszczenie. Oczywiście jak nie mam makijażu, bo jak mam makijaż, to wiem, jak temu zapobiec. Eee, no ale generalnie lubię ten krem i myślę, że warto się nim zainteresować. Wiem, że ma bardzo dobre opinie. Teraz czas na włosy i mam tutaj produkt, który od dawna chcę kupić, ale nie ma go już w Rossmannie i boleję nad tym, bo jakoś do innych drogerii mi ostatnio nie po drodze, ale dajcie mi znać, gdzie mogę znaleźć dokładnie ten produkt. To jest firma Green Pharmacy, nazywa się Jedwab w płynie, serum na łamliwe końcówki. Tylko że ten produkt, nie wiem, czy on zawiera stricte proteiny jedwabiu, ale na pewno zawiera aloes, który uwielbiam i to jest naprawdę jedno z najlepszych serum do końcówek, takie drogeryjne, jakich używałam. Kosztuje, nie wiem, chyba dziesięć złotych albo no raczej nie więcej niż dziesięć złotych. Jest wydajne, oczywiście opiera się na silikonie, ale ma aloes, który nawilża, świetnie zmiękcza końcówki włosów, zapobiega rozdwajaniu, także polecam i dajcie mi koniecznie znać, czy wiecie, gdzie dokładnie ten produkt znajdę teraz. Dwie odżywki do włosów. Pierwsza, którą, to jest już kolejne opakowanie, kupiłam już kolejne, też używam cały czas. To jest Nivea Long Repair, uważam, że jedna z najlepszych drogeryjnych odżywek do włosów. Natomiast nie polecam jej stosować chyba tak codziennie, że za każdym razem. Ja stosuję taką pielęgnację wymienną, że tak powiem, że, że po prostu danych produktów używam co kilka dni. I ta odżywka przede wszystkim bardzo ładnie wygładza włosy, nabłyszcza, zmiękcza, sprawia, że trochę lepiej się układają, ogólnie jest fajna, natomiast nie wpływa raczej na taki długofalowy, dobry stan włosów, bo to nie jest ten poziom może, bo ma w sobie też silikony, dlatego też nie stosuję jej codziennie, ale ogólnie polecam. Wiem, że też ma dobre opinie. I druga odżywka to jest firma Beaver i dostałam ją gdzieś od Biglossy. Ona była chyba właśnie w jakimś pudełku Biglossy albo dostałam ją na jakimś spotkaniu. W każdym razie dostałam również szampon z tej serii i odżywkę. I ten produkt zawiera w sobie naprawdę dużo keratyny, która bardzo dobrze odbudowuje włosy i je wygładza, także włosy po tej odżywce są bardzo gładkie, Właśnie to jest odżywka w ogóle zagęszczająca włosy. No może troszkę przesadzili, ale ogólnie naprawdę jest fajna, nie obciąża włosów, nadaje im ładny połysk, fajnie się rozczesują i polecam zarówno szampon i odżywkę, tylko nie za bardzo wiem, gdzie dokładnie to kupić. Natomiast wiem, gdzie możecie kupić mój ulubiony szampon Altera, oczywiście w Rossmannie. To jest już milionowe opakowanie tego szamponu, także tylko szybko Wam pokazuję, że cały czas go uwielbiam, cały czas go używam i to jest najdłużej używany przeze mnie szampon e, i po prostu nie rozstanę się z nim, jeżeli go nie wycofają, odpukać. E, Morela i pszenica to jest ta wersja, którą uwielbiam, e, po prostu e, oczyszcza, nie wysusza włosów, nie podrażnia skóry głowy, ładnie pachnie, dobrze się pieni, dobrze myje, także uwielbiam. I jeszcze mam kolejny szampon tutaj, to jest firma Baikal i to jest już moje kolejne spotkanie z tą firmą. Kupiłam go w takim malutkim sklepie z, ze zdrową żywnością. Mieli też ekologiczne kosmetyki i właśnie ta firma się do, do nich zalicza absolutnie, ponieważ ma bardzo, bardzo dużo naturalnych ekstraktów, niemalże po prostu wszystkie. To jest firma rosyjska i szampon jest bardzo łagodny. To jest szampon bez S L S-u, super, super łagodny dla skóry głowy, dla włosów ogólnie. Nie myję tak super mocno jak te szampony, wiecie, zwykłe, drogeryjne, ale mi to wystarcza, lubię co jakiś czas stosować, także ja z przyjemnością używałam tego szamponu i wcześniej miałam też odżywkę, którą też bardzo lubiłam. I już ostatnie dwa produkty, aż nie wierzę, że się z tym wszystkim uporałam, bo było tego naprawdę sporo. E, tak, do mycia. E, cały zużyłam żel pod prysznic z firmy Le Petit Marseillais. E, to jest biała brzoskwinia, nektarynka, moja ukochana wersja tego żelu. E, cudowny, słodki. Ach, taki, ojejku, kojarzy mi się, wiecie, z jakąś gumą balonową troszeczkę, taką właśnie o zapachu brzoskwini, o smaku brzoskwini. Była taka guma w moim dzieciństwie i to jest dokładnie ten sam zapach. E, ale tak, poza tym nie wysusza skóry, pięknie się pieni, jest wydajny, także jak była ta promocja chyba właśnie na tą firmę w Rossmannie, kupiłam chyba za osiem złotych takie duże opakowanie, także jest super, polecam w ogóle te żele. No i na koniec płyn do higieny intymnej z Facel, to też moje kolejne opakowanie, mam tą wersję z aloe vera, bardzo łagodny, taki super neutralny, e, nie pieniący się niemalże w ogóle płyn. E, wiem, że był stosowany również przez dziewczyny na włosy, jako do mycia włosów. Ja tego nie używałam w ten sposób, ale do tego, do czego jest przeznaczony, czyli do higieny intymnej, polecam. Szczególnie, że jest to też chyba najtańszy płyn z Rossmanna. I to było moje całe denko po tym roku przerwy. Myślę, że było bardzo dużo zróżnicowanych totalnie rzeczy i mam nadzieję, że coś Wam tutaj wpadło w oko i że film się fajnie oglądało. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie kciuka do góry i widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!